Muszę wam powiedzieć pewną ważną rzecz. Witam, witam i o zdrowie pytam, pozytywni. Co tam u was? Piszcie w komentarzach oczywiście. A ja wam powiem pewien sekret. Przerwa na kanale.
W tej samej chwili krzyknął czarodzieja otworzyła się i jedna za drugą wybiegły ze środka wilczyce i rozczołgała.
Ja widziałem ostatnio, że wam się nie podobają już te vlogi za bardzo. Póki mówiłem o Anglii, to było wszystko ładnie, pięknie, ale jak już zrobiłem jednego vloga bez Anglii, no to wleciały od razu na samym wstępie 3 łapy w dół, potem jeszcze czwarta doprawiona. Bóg wie, ile teraz jest. Nie no, a tak serio to jeśli chodzi o przerwę na kanale, to nie jest to jakiś mój kaprys, nagłe jakieś takie, wiecie, z dupy decyzja. Tylko ja już to miałem mniej więcej zaplanowane od jakiegoś listopada albo grudnia mniej więcej, więc dość długo. I ogółem planowałem to zrobić już po tym, jak skończymy nagrywać Final Fantasy VII. Bo plan wyglądał tak, że w styczniu sobie pogramy w Dragon Balla, tam jeszcze dodatek do Kingdom Hearts wychodził, w lutym miało być The Last of Us 2, jeśli dobrze pamiętam. No a w marcu co mieliśmy? W marcu mieliśmy Final Fantasy VII i Resident Evil, tak? W marcu? Nie, sorry, to w kwietniu było. No i był, no i przeszliśmy, ale The Last of Us było przestawione na koniec maja. No i tak stwierdziłem, kurwa, no trochę mi to popsuło te plany, no bo chciałem, zależało mi na tym The Last of Us, że nagram. Więc drugi plan był taki, że zrobiłem sobie przerwę na kanale po prostu jak skończę The Last of Us 2, czyli to by wychodziło tak na, no tak strzelam, że połowa czerwca, no bo na sam koniec wychodzi gra, więc powiedzmy, że te pół miesiąca takich streamów co parę dni i tyle by to zajęło mniej więcej, żeby w miarę dokładnie przejść sobie tą gierkę. No i potem bym zrobił przerwę, co oznaczałoby też olanie całkowite Ghost of Tsushima, bo szczerze mówiąc jakoś specjalnie nie jestem napalony na tą grę, więc jakoś by mi nie było smutno, najwyżej bym sobie w to zagrał prywatnie. No i taki był plan. Więc gdy nagle ogłosili niedawno, że nie wiadomo kiedy będzie The Last of Us, że przesuwają premierę i nie wiadomo kiedy będzie, to już się wkurzyłem całkowicie. No bo wtedy co? Nie wiem, kiedy sobie przerwę zrobię, nie? A jakie w ogóle są powody tej przerwy? Nie wiem, może po prostu praca mnie męczy. Powiecie mi, Kyuu, to zmień pracę. A ja wam powiem, łatwo powiedzieć. I wszyscy razem potem staniemy w tym punkcie rozmowy i dalej już nie zabrniemy, bo nie mam ochoty na ten temat rozmawiać. No i to jest takie ciągłe, wiecie, albo pracowanie, albo myślenie o tym, że przydałoby się zrobić streama w ten dzień i w ten dzień. Ja wiem, że streamowanie i YouTubeowanie to nie jest mój obowiązek, ale staram się, żeby to było w miarę takie, wiecie, chociaż półprofesjonalne, żeby rzeczywiście trzymać tą ciągłość. Już wystarczy tego, że ogółem mało filmów jako takich się pojawia na kanale bardzo. O wiele mniej niż sobie zakładałem wcześniej, więc trochę lipa. No ale ten. No i właśnie nie wiem, czym to jest spowodowane tak naprawdę. Czy to rzeczywiście chodzi o pracę, czy to chodzi o to, nie wiem, może mam jakąś ukrytą depresję coraz bardziej, albo no, kto wie. No i tak sobie pomyślałem, że chciałbym w sumie trochę odpocząć, wiecie, pobawić się, zamiast siedzieć na tym YouTubie non-stop streamować i grać non-stop w te gry, to wiecie, pobawić się czymś innym, tam może jakimś montażem, może jakimś kręceniem jakichś innych tam filmów, tak tylko dla siebie, żeby się czegoś nauczyć i tak dalej. Może fotografią, bo też w sumie lubię walnąć sobie super focie, jakoś tak bardziej też może zadbać o siebie, wiecie, jakieś tam, nie wiem, może nawet miałem jakieś plany, tam pamiętam, że przez jakiś czas nawet myślałem, żeby sobie na jakąś siłkę pochodzić. W sensie, wiecie, nie żeby przypakować, tylko tak po prostu, żeby mieć formę i zdrowie i tak dalej, takie pierdoły. Więc ogółem główny plan przez większość czasu polegał na tym, że nastanie jakoś połowa czerwca i zrobimy sobie przerwę. Przerwa miałaby trwać, no tak myślałem, minimum, żeby zrobić te 2-3 miesiące. Maksimum, no nie wiadomo ile, no może nawet i rok. Zależy jak długo bym czuł, że potrzebuję przerwy. Oczywiście w planie miałem już cały scenariusz na odcinek, kiedy ja wam mówię, że jest przerwa w tym czerwcu i w ogóle dramaty, wszyscy płaczą i wiecie, taka epickość, dramaturgia, tragizm i tego typu rzeczy. Bo jak już to nawet też chyba śpiewałem w czymś, w jakiejś piosence, że nie jestem jak niektórzy, że po prostu znikam i nie ma nagle żadnych materiałów, ponieważ no po pierwsze to tak czuję, że tak to jest mocno nie fair w stosunku do was. Po drugie mam też grupę na Facebooku, która bardzo fajnie, aktywnie prosperuje. Po trzecie mam wspierających, którzy w końcu inwestują swoje pieniądze w ten kanał, więc to by było strasznie chujstwem, nie? Z mojej strony, jakbym tak nagle zniknął. Także takiego czegoś nie będzie, no chyba że umrę, no to wtedy może być trochę inaczej, inna perspektywa, ale to pewnie podejrzewam, że wtedy Chibi was w jakikolwiek sposób powiadomi. Chyba że umrzemy razem.
To może Asia was powiadomi. Zobaczymy. Znaczy mam nadzieję, że nie zobaczymy, what the fuck. Także miałem już plan przygotowany, że trochę wcześniej wspierającym mówię, żeby, wiecie, żeby nikt nie inwestował w ciemno i żeby każdy mógł sobie powyłączać te abonamenty i tak dalej. Ale wiecie co? Jak tak od jakiegoś czasu gram sobie w te gierki komputerówki i sobie z wami gadam i tak se streamuję i jakoś tak, to w sumie tak doszedłem do wniosku, że to jest pozytywne. I chyba nie chcę rezygnować całkowicie z takich pozytywnych rzeczy. Mimo tego, że czasami ciężko i się nie chce, bo praca. Więc nie będzie przerwy. Nie będę robił przerwy jako takiej, tak wiecie, że taką linią odcięte, pff, przerwa od tego momentu i chuj. Nie będzie czegoś takiego. Aczkolwiek zastrzegam sobie prawo, że jak już nadejdzie jakiś moment, gdzie rzeczywiście już będę taki trochę bardziej przemęczony albo coś w tym stylu, to po prostu nie będzie właśnie tak jak mówię, nie będziemy odcinać, że nagle nie ma nic, tylko po prostu zwolnię z tempem, wiecie. Będzie wolniejsze tempo, będą rzadziej streamy i tak dalej. Tylko po prostu będę zwalniał, żeby trochę odpocząć, zatęsknić za częstszą aktywnością i potem znowu będziemy wracać do tego. Też zależy od gier, prawda? Bo czasami nie ma jakichś gorących premier, ani ja nie mam ochoty, ani żadnego wielkiego hype'u, żeby grać w coś konkretnego, więc wychodzi potem z tego, że na siłę gram w jakieś gry, nie wiem, na przykład nieszczęsny Assassin's Creed Origins, którego zawiesiliśmy chyba po dwóch streamach, albo The Surge, 1 i 2, które mi kompletnie nie siadły, bo jakoś tak, nie wiem, nie chciało mi się też z drugiej strony w to grać, więc wiecie, no, tak to będzie wyglądać w przyszłości. Mam nadzieję, że rozumiecie. Przedstawiłem wam, jakie miałem plany odnośnie przerwy, a teraz przedstawiam wam, jaki jest plan aktualnie, że przerwy nie będzie jako takiej, ale jak poczuję jakieś zmęczenie czy coś, dam wam znać, że będziemy troszkę rzadziej to robić. Żeby wszyscy mieli pogląd na sytuację, zwłaszcza właśnie też wspierający, którzy nie tylko poświęcają swój czas na oglądanie, ale też swoje pieniądze na wspieranie. No. I to w sumie chyba tyle z tych ważnych rzeczy. Odnośnie The Last of Us, z tego co słyszałem, to przenieśli to na połowę czerwca, a Ghost of Tsushima przenieśli na lipiec jakoś. Odnośnie vlogów, zauważyłem, że jak kiedyś pracowałem, to pojawiał się jeden vlog na parę miesięcy, a teraz jak nie pracuję, to macie często vlogi, prawda? Więc tak tylko ostrzegam, że gdybym wrócił do pracy za niedługo, to jakby vlogi umarły, to to nie będzie nic nowego. No, więc mam nadzieję, że docenicie, że tak ten was informuję tutaj ładnie, chociaż w sumie nawet nie musiałem o tym wspominać.
Teraz. No i to chyba tyle. Temat trochę na taki poważniejszy vlog, ale w sumie no. Czasem vlogi też muszą być poważniejsze, prawda? I to chyba tyle na dzisiaj, więc w sumie pozytywnie dzięki, że wysłuchaliście. Szacun dla wszystkich tych, którzy wysłuchali do końca. Dajcie znać, co o tym sądzicie, może macie jakąś opinię, odpowiedź na to i tak dalej. No i widzimy się w następnych materiałach, czy to vlogi, czy streamy, czy tam cokolwiek. Trzymajcie się.